Gdzie jest Stwórca? W tobie. Co on robi? Kreuje. Dlaczego myślisz, że coś jest na zewnątrz? Bo wyprali ci mózg. Powiedzieli, że Bóg jest w niebie, chociaż jest tu. Dali ci dziesięć przykazań, których masz się bać, bo jeśli coś zrobisz z tego badziewia, pójdziesz do piekła, które nie istnieje, bo jesteś w nim teraz, jak śpisz. Tak czy nie? Kreator kreuje dwadzieścia cztery na siedem, every fucking single minute. Myśl, a potem rzeczywistość. Wszystko zaczyna się w tobie. Nie na zewnątrz, w tobie. Myśl, rzeczywistość. Myśl, rzeczywistość. O czym myślisz? Napisz na kartce. Zobacz myśli. Wszystko, co z systemu, prawdą nie jest. Zrozumiano? Nic tutaj nie jest prawdziwe. Prawda jest w tobie. Musisz się przebudzić. Musisz zrozumieć, że jesteś kreatorem własnej rzeczywistości. Taką masz moc, potężną moc. To, co się dzieje w twoim życiu, to jest sto procent twoich myśli, przekonań, czyli programów, które zostały w ciebie wtopione. Tak? Nie. To nie jest tak. Mój tato alkoholik, dziadek też był, to ja też będę. To jest wymówka, tak? Bo dziadka historia nigdy nie była twoją historią, ani ojca historią. Jesteś odrębną energią, tak? Czyli to, co komuś się dzieje, nie znaczy, że tobie ma się to stać. This is the fucking program. Tak samo babcia miała raka, matka zmarła na raka, to ja mam pięćdziesiąt procent szans. No prawda. This is the program wtopiony w ciebie. Tak? Macie olbrzymią moc, olbrzymią moc.
I macie pełną władzę nad własnym życiem tutaj. Pełną władzę. I albo się budzicie i ży- <laughs> żyjecie tak, jak chcecie, a tu nie ma limitów, nie ma limitów, it's nieskończoność możliwości, tak? I to twoje, twoje, twoja, twoja wolna wola, czy ty wybierzesz życie w pierdlu, tak? Czyli w więzieniu systemowym, który ciebie utrzymuje na dnie, na dnie, pókiś ty się dasz, albo postanowisz decyzją dziś, że będziesz żyć tak, jak chcesz. Tak? Bo zaraz mi wypadło z głowy, widzicie, to jest po prostu energia lata. Miałam coś dobrego do powiedzenia. <laughs> Nie nadążam. W każdym bądź razie you have the power i nie masz jednego życia na pewno tu na tej ziemi. Codziennie rano, gdy otwierasz oczy, dostajesz nowe życie, nową szansę, nowy dzień, nowy moment. O tak. I codziennie, jak otwierasz oczy, możesz zmienić cały swój świat w mgnieniu oka. W mgnieniu oka. Rozumiecie? Codziennie dostajesz nowe życie. Nowe, nowiuśkie. Wstajesz i co? I lecisz z wczoraj? Czy mówisz, that's it. Ja chcę tak, ja chcę tak, ja chcę tak. And I go to this way. Doesn't matter what. Także kochani, macie tyle żyć, ile razy otworzycie tutaj oczy i nikt nie ma nad wami żadnej władzy, póki jej mu nie oddacie. Rozumiecie? That's it. Wybór należy do ciebie. Buziaczki.